Witam i zapraszam na Blog Plus TV. W tym odcinku zajmiemy się nową taryfą w 36.6 bez endu. Wystarczy, że bezpłatnie włączysz taryfę PiszMów Dobowy krótkim kodem gwiazdka 147 gwiazdka 36 krzyżyk i od tej pory za pierwsze połączenie danego dnia do 36.6 zapłacisz 29 groszy. Wszystkie kolejne połączenia do 36.6 do północy tego dnia będą darmowe i nielimitowane. I tak każdego dnia bez endu. Podobnie jest z SMS-ami. Płacisz 9 groszy za pierwszego SMS-a wysłanego danego dnia do 36.6 i reszta SMS-ów do 36.6 do północy jest bezpłatna i bez limitów. Do Plusa i innych dużych sieci stawka za minutę połączenia wynosi 29 groszy, a za SMS-a 15 groszy. Oprócz usługi PiszMów Dobowy możesz także skorzystać z naszych dwóch innych patentów na to, aby gadać i SMS-ować bez limitów. Esów nielimitesów i Chill Billa. Esy nielimitesy, czyli nielimitowane SMS-y do wszystkich w sieci Plus, czyli do ponad 14 milionów użytkowników, za 5 zł miesięcznie. Usługę aktywujesz krótkim kodem gwiazdka 136 gwiazdka 11 gwiazdka 01 krzyżyk. Po 30 dniach usługa zostanie przedłużona automatycznie. Warto zauważyć, że esy nielimitesy działają również przy zerowym stanie konta. Oznacza to, że jeśli skończy Ci się kasa na koncie, a korzystasz z esów, to pomimo braku środków na koncie i tak będziesz mógł SMS-ować. Chill Bill to dodatkowe 10 zł co miesiąc za odsłuchanie reklam w telefonie. Aby skorzystać z Chill Billa, należy zarejestrować się najpierw w usłudze na www.36.6.pl.